Tajemnica Ziemi Świętej. Góra Tabor.
Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu 3 namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. Znajdujemy się na górze Tabor. Wysłuchaliśmy tego tekstu, który w pierwszej kolejności wskazuje na Piotra, który ma swoją wizję, który ma swoją koncepcję na tą sytuację, w której znajduje się razem z Jezusem. Mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy 3 namioty. Jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Chcemy bezpośrednio patrzeć na tą sytuację jako na moment, kiedy Piotr ma swoją wizję. Kiedy Piotr, patrząc na to, co się dzieje, chce zaanimować to wszystko, co się dzieje wokół niego. Natomiast Jezus Chrystus chce pokazać uczniom coś znacznie większego. Chce pokazać istotę przemiany. Chce, przemieniając samego siebie, czy przemieniając siebie, pokazać, że w myśleniu Piotra i w myśleniu uczniów niektórych, czy tych, z którymi był, musi nastąpić wewnętrzna duchowa przemiana. Chcemy prosić Pana Boga w tym miejscu, aby dał nam Doświadczenie wewnętrznej przemiany. Chcemy patrzeć na tego, który jest opisany jako ten, który jest umiłowany. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Jest tu mowa o Synu, który jest umiłowany przez Ojca Niebieskiego. My też jesteśmy umiłowanymi synami Ojca Niebieskiego. Też jesteśmy dziećmi Boga, które mogą słyszeć to słowo, bardzo mocne słowo, bardzo pokrzepiające słowo, wzywające nas do pójścia za głosem Zbawiciela, za głosem Pana. To słowo, które otrzymujemy, jest słowem zmieniającym nasz punkt widzenia, zmieniającym naszą perspektywę. My bardzo często też w swoim życiu mamy takie momenty, kiedy my chcemy ustawiać naszą rzeczywistość według tego, jak widzimy, według naszego postrzegania. Ale bardzo często jest tak, że nasza omylność bierze górę i dokonujemy takich dzieł, dokonujemy takich czynności, które bezpośrednio nie zgadzają się z wolą Bożą i są wypełnieniem naszego planu. Dlatego Jezus Chrystus, wyprowadzając uczniów na górę, chce pokazać, że będzie potrzebne inne przemienienie. Będzie potrzebne nie tyle zewnętrzne przemienienie, ale wewnętrzna przemiana przede wszystkim myślenia w człowieku. I to natomiast spowoduje przemianę naszych czynności, przemianę tych czynów, które dokonujemy, ponieważ my dokonujemy czynów pod wpływem myśli, naszej logiki myślenia, naszego stylu funkcjonowania w głowie. Niech to miejsce, Góra Tabor, na którą dzisiaj patrzymy, która jest dla nas tak dostępna, którą możemy dotknąć, którą możemy podziwiać, będzie dla nas przypomnieniem, że Bóg chce dokonać w nas przemiany. Dokona w nas przemiany wtedy, kiedy zrezygnujemy z własnych wizji, kiedy pójdziemy za głosem Pana i to będzie nasza prawdziwa przemiana, że będziemy myśleć po Bożemu, że będziemy chcieli, aby dokonywało się w nas to, co Pan Bóg zamyślił. Jesteśmy synami umiłowanymi przez Ojca i ten Ojciec chce dać nam życie. Dlatego odwracajmy się od siebie samych, odwracajmy się od naszych wizji życiowych, a wtedy rzeczywiście będziemy przeżywać pełnię życia, pełnię szczęścia. Shalom.
Przeżyj podróż do miejsc, w których objawiła się tajemnica Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Katechezy biblijne z Ziemi Świętej.